Krzysztof Krawczyk w szpitalu, wokalista Red Hot Chili Peppers uratował dziecko. O tym w dzisiejszym fleszu muzycznym. Zaczynamy. Krzysztof Krawczyk zasłabł przed swoim koncertem w Brodnicy. 69-letni artysta został przewieziony do szpitala. W przeszłości miał poważny wypadek samochodowy, problemy z sercem oraz biodrem, więc lekarze musieli dokładnie go przebadać. Krawczyk to ikona polskiej sceny muzycznej. Na scenie występuje od 50 lat, więc trudno jest nam sobie wyobrazić, co by było, gdyby musiał zakończyć swoją działalność. Na szczęście niczego takiego nie ma w planach. Do incydentu doszło w maju. Od tego czasu stan zdrowia Krzysztofa Krawczyka znacznie się poprawił i wokalista ma zamiar wrócić na scenę.
Ja chciałem tak zawsze biec pod wiatr.
Red Hot Chili Peppers wystąpił w słynnym Carpool Karaoke Jamesa Cordena. W czasie przerwy od kręcenia programu Anthony Kiedis uratował życie dziecka. Jakaś kobieta wybiegła z domu z dzieckiem na rękach. Krzyczała i spanikowana kazała mi je trzymać. Nie oddychało. Chciałem zrobić mu sztuczne oddychanie, ale miało zamknięte usta. Zacząłem uciskać brzuszek malucha i udało się. Kiedy czekaliśmy na karetkę, mała Nina cały czas patrzyła mi w oczy. Oddałem ją ratownikom medycznym, była już cała i zdrowa. Opowiadał wokalista Red Hot Chili Peppers w jednym z radiowych wywiadów.
Can't stop addicted to the shindig. Jump up and says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation.
Monika Lewczuk debiutuje. W sprzedaży dostępny jest już jej pierwszy album numer 1. Szczegóły w serwisie, a kolejny flesz już jutro. Cześć!